No witam. Dzisiaj będziemy próbować ściągnąć łożysko z wału. Zakupiłem sobie takie piękne urządzonko. Jest to ściągacz do łożysk. Oficjalnie nazywało się to do wycieraczek. No, podejrzewam, że do tego też jest. No zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Staram się to założyć, ale <laughs> albo za grube łapki, albo nie za bardzo <clears throat> wiem, jak się obsługiwać takim ściągaczem. Zobaczymy. Za chwilę spróbuję troszeczkę zmodernizować. Mam taki piękny, stary. Nie wiem, czy się tyle da go rozkręcić. A dało się. Podejrzewam, że znawcy tematu już się ze mnie nabijają. Tak też bywa. Coś tam weszło. Troszeczkę go tutaj jeszcze też skręcimy. Najgorsze jest to, że ucieka mi to jedna łapka, nie można całe prosto. No ale zobaczmy. W komplecie było też takie malutki <laughs> do obracania. Dzień wcześniej nasmarowałem troszeczkę to oś, ale jak widzicie, no nie za bardzo mi to idzie. Nie wiem z jakiego powodu. Podejrzewam z mojej niewiedzy obsługi takiego skomplikowanego urządzenia. Wydaje mi się, jakby były te śrubki mocujące troszeczkę za krótkie. Niestety chyba nóżki są za grube i nie wchodzą. Bez ściągacza się nie, znaczy bez tego odklejacza się nie uda.
Ale spróbować zawsze można. Może ruszy. W co wątpię. Delikatnie sobie tutaj chwycę. O, i znowu z tej strony. Z tej strony pięknie, ładnie. Może w ten sposób. O, uciekło. Może faktycznie do innych łożysk, czy ewentualnie do ściągania wycieraczek. Może to się nada. <laughs> No tutaj mam pewne problemy. No ale jak widzicie, już mi się, o, zobaczcie, już mi się to wygięło. Troszeczkę zmodernizowałem. Tak mówiąc delikatnie ten przyrząd. No zobaczymy, czy coś się da z tego zrobić. Najważniejsze, <laughs> najgorsze to stracić cierpliwość. Chyba idzie. Albo i nie. Oczywiście, że nie. Cierpliwość. Nasz ściągacz. Dźwięk obiecujący. Zobaczmy. Idzie. Proszę. Ah. <laughs> A. Tak od początku powinno, o, jeszcze raz, tak od początku <laughs> powinno trzymać. No niestety nie, nie dało się tego tak zrobić. Ja widzę, że tutaj trochę syfu jest. O, teraz możemy dalej. Jak to mówią, łyk kawy. I odstawiamy, bo znając moje szczęście za chwilę gdzieś wyleję. Zobaczcie, jakie tutaj siły panowały. Znaczy, na to wszystko po prostu te ramiona się wyginały. Ja delikatnie tutaj to wzmocniłem, może niepotrzebnie, ale skutek był taki, że wtedy wyginało mi się to ramię, teraz wygina mi się to ramię. Nie wiem, czy czasami nie są za duże tutaj te oczy, ale te okienka, ale ja nie będę, nie jestem od tego, żeby konstruktora. Podejrzewam, że, że ten ściągacz miał być używany do lżejszych celów. Już mi puściło. O, posłuchajcie. Łożysko jest o, do wyrzucenia. Teraz muszę podkręcać. Zobaczyć, co się stało. A, śruby się wyprostowały. Więc może jeszcze <laughs> w przyszłości go użyję. Aha, chciałem jeszcze powiedzieć, że w międzyczasie troszeczkę ogrzałem to łożysko. No bo troszeczkę ciepło jest. Może to też pomogło. Chociaż przy wkładaniu z powrotem będziemy, będziemy te łożyska podgrzewać. Bo tak, jak sami widzicie, <laughs> nie wejdzie. O, tutaj jest. I dlatego to też tak pracowało, jak pracowało. Przegwintuję później jeszcze tutaj ten yy, gwint, który jest tutaj do śrubki, i wyczyszczę wał, bo widzę, że o, nadal tam coś jest. Będę musiał wziąć, będę musiał wziąć nafty albo jakiegoś innego rozpuszczalnika, nalać tam i mm, nalać tam i yy, wyczyścić to, bo inaczej czekać będzie mnie wymiana Albo całego korbowodu, albo igiełek. Dobrze, to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie uszkodziłem wału w jakiś sposób. Chociaż jak patrzyłem w internecie, nowe wały są yy, yy, po dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czy tam sto dwadzieścia złotych. Nie będę tego tutaj aż tak czyścił. Za chwilę zaolejuję troszeczkę olej, oleju. Na to naleję, żeby było tłuste, żeby nie zardzewiało. I będziemy działać dalej z naszą jawką. No, zobaczcie, chwilę tam zaschnie, to zaczyna ten, chociaż pewne opory są. I to mnie martwi najbardziej. Teraz nie wiem, czy na łożysku igiełkowym, czy na, czy tutaj na tych powierzchniach przylegających, przylegających do tych dwóch płaszczyzn tutaj. Jak się nasmaruje, no tam jakiś dźwięk jest, ale będziemy, o, zobaczcie, luzu żadnego nie ma, ani w jedno, no trochę na boki ma, ale to może, ale nie ma żadnego luzu, o, w ten, ani do góry, ani na dół, delikatny luz na boki, ale to chyba tak musi być. No to i było na tyle. Za chwilę mówię, konserwuję. Na razie odkładam i chyba będziemy, będziemy, mm, będziemy mm, myśleć nad tym, żeby poskładać ten silnik porządnie, wyczyścić go, bo jak widzicie, po czterech latach leżenia w piwnicy, o, pięknie, po czterech latach leżenia w piwnicy troszeczkę się zastał. To na tyle na dzisiaj. Podejrzewam, że będziecie źli, bo troszeczkę pomontuję ten film. Pomontowałem trochę ten film. Z tego względu, że no, musiałem przerobić ten, Troszeczkę pod mój, moje potrzeby ten ściągacz, ale dał radę. Za te pieniądze, które, za które je kupiłem, którego go kupiłem, to naprawdę no, dużej straty, nawet jakby się zepsuł, nie było. A producenta nie oskarżam, ani nie jakoś komentuję źle, z tego względu, że no, do czegoś innego podejrzewam są te ściągacze, a ja go sobie wykorzystałem do ściągania łożysk. To by było na tyle. Życzę miłego dnia.